Pokażemy, jak rozwiązywać rekurencje liniowe, jednorodne i niejednorodne, używając metody wielomianu charakterystycznego i metody przewidywań. Zajmiemy się rekurencją niejednorodną. Zadanie. Rozwiąż rekurencję liniową niejednorodną. Mamy tutaj rekurencję liniową niejednorodną. Xn plus 1 równa się minus 2xn minus xn minus 1 plus część niejednorodna n kwadrat razy 2 do n. I taka rekurencja zachodzi dla n większych równych od 2. Co to oznacza? To znaczy, że jak wstawimy tutaj dwójkę, najmniejszą możliwą liczbę naturalną, jaką możemy wstawić, to będziemy mieli x3 równa się minus 2x2 minus x1. Dodać 2 kwadrat razy 2 do n. Czyli możemy policzyć x3 pod warunkiem, że znamy x2 i x1. Akurat je znamy, bo to są warunki początkowe, są podane te wartości. X1 jest 0, x2 jest 0. Zatem używając x1, x2 możemy policzyć x3. Następnie używając x3 i x2 możemy policzyć x4. Następnie używając x4 i x3 możemy policzyć x5 i tak dalej. Rekurencyjnie liczymy kolejne wartości. A teraz w zadaniu będziemy chcieli znaleźć wzór jawny na ten ciąg. To znaczy, czy taki wzór, gdzie żeby policzyć wartość xn, nie potrzebujemy się odnosić do wcześniejszych wyrazów, tylko nasz wzór będzie zależał wyłącznie od n. Rozwiązanie. Przepisujemy równanie w postaci, w której elementy naszego ciągu są z jednej strony, natomiast część niejednorodna z drugiej. I to zostawiamy na razie. Tutaj zmienia się kolor kartki, zobaczcie. To znaczy, że tutaj będzie się działa część wtrącona, która jest nam potrzebna do dalszych obliczeń, dlatego że tu będziemy zajmować się wersją tego równania, ale wersją jednorodną. Dlatego w naszym temacie też są rozwiązywania równań jednorodnych, tych prostszych. Będziemy tutaj rozwiązywać równanie jednorodne xn plus 1 dodać 2xn dodać xn minus 1 równa się 0. Żeby je rozwiązać, stosujemy metodę wielomianu charakterystycznego. Co to znaczy? To znaczy, że przypisujemy temu równaniu pewne równanie wielomianowe z wielomianem charakterystycznym, to jest ten wielomian tu. Teraz jak on powstaje? Zobaczmy. Tam, gdzie jest ciąg o najniższym wyrazie xn minus 1, podmieniamy tutaj ten element na jedynkę. Następny wyraz ciągu o indeksie większym, o indeksie n, czyli mamy element xn, zostaje zamieniony na x.
Następny element ciągu xn plus 1 zostaje zamieniony na x kwadrat. Zobaczmy, że współczynniki są takie same. Tutaj współczynnik jest 1, bo go nie ma. Tu też jest 1. Tu współczynnik jest 2 i tu jest 2. Tu współczynnik jest 1 i tu jest 1. Przyrównujemy ten wielomian do zera i to jest równanie charakterystyczne, a sam wielomian nazywa się wielomianem charakterystycznym. No, możemy teraz użyć delty, żeby rozwiązać to równanie, ale tutaj w naszym przypadku to jest bardzo proste równanie. Poznajemy wzór skróconego mnożenia x kwadrat plus 2x plus 1 równa się 0 i zwijamy to do postaci iloczynowej, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia x plus 1 do kwadratu równa się 0. Widać więc, że pierwiastkiem tego wielomianu charakterystycznego jest minus jedynka i to jest pierwiastek dwukrotny. Bardzo ważne, żeby tu zapamiętać tą krotność, to się potem przyda. Ten pierwiastek jest dwukrotny. Jeżeli właśnie mamy taką sytuację, że nasz pierwiastek wielomianu jest dwukrotny, czyli mamy deltę równą 0 i mamy pierwiastek, który jest też inaczej mówiąc podwójny, to przewidujemy, że wszystkie rozwiązania naszej tutaj rekurencji, ale jednorodnej, czyli ta część niebieska tutaj, to jest część związana z rekurencją jednorodną, wszystkie rozwiązania tej rekurencji jednorodnej, czyli tak zwane rozwiązanie ogólne równania rekurencyjnego jednorodnego 2, jest w postaci stała razy nasz pierwiastek do potęgi n-tej, tu jest xn, widać z kreseczką. Rozwiązanie ogólne równania jednorodnego, czasem się pisze xno. Stała razy minus 1 do n-tej, to minus 1 to jest nasz pierwiastek, dodać. I normalnie byłoby tutaj stała razy drugi pierwiastek do n-tej, ale ponieważ to jest ten sam pierwiastek, to metoda mówi, aby pomnożyć jeszcze ten pierwiastek przez n. Czyli stała razy n razy minus 1 do potęgi n-tej. Warto zauważyć, że obydwa tutaj ciągi minus 1 do n oraz n razy minus 1 do n są rozwiązaniami naszej rekurencji. Można to sobie sprawdzić. Jeżeli teraz tutaj ten czynnik c2 razy n i czynnik c1 wyciągnie się przed nawias, to mamy c1 plus c2n, one będą razem w nawiasie i minus 1 do potęgi n będzie poza nawiasem. Często też w takiej postaci pokazujemy rozwiązanie ogólne równania jednorodnego w sytuacji, kiedy delta jest 0. Czyli to jest tutaj dokładnie ten wzór.
I na tym etapie nie szukamy współczynników C1, C2. Tu się łatwo można pomylić. Często studenci się mylą, dlatego że biorą warunki początkowe i próbują dobrać C1, C2 z tych warunków początkowych. Tylko że tutaj, moi drodzy, jest rozwiązanie ogólne, ale równania tego zerem jednorodnego. Natomiast warunki początkowe są do równania niejednorodnego, które rozwiążemy w następnej części.
Zajmiemy się teraz rozwiązaniem równania niejednorodnego. Xn plus 1 plus 2xn plus xn minus 1 równa się n kwadrat razy 2n. Czyli część niebieska tu się kończy. I wracamy do naszego równania niejednorodnego. Zastosujemy metodę przewidywania, która polega na tym, że przewidujemy rozwiązanie podobne do części niejednorodnej. To znaczy stara metoda podobne leczyć podobne. Tylko jedna uwaga. Co to znaczy podobne? Zobaczmy. N kwadrat to jest wielomian drugiego stopnia. Dlatego w przewidywanej postaci mamy też wielomian drugiego stopnia, ale ogólny an kwadrat plus bn plus c. Jest 2 do n tej czynnik i tu też jest czynnik 2 do n tej. Natomiast co tu się dzieje? Co to jest n do zerowej? Otóż patrzymy na dwójkę, która występuje w części niejednorodnej i patrzymy, czy jest pierwiastkiem wielomianu charakterystycznego. Widać wyraźnie tutaj, że nie jest, to znaczy jak wstawimy dwójkę do tego równania, to nam wychodzi 4 plus 4 plus 1 jest 9, czyli nie 0, nie jest pierwiastkiem. Czyli krotność dwójki jako pierwiastka wynosi 0. Dlatego tu jest mnożone razy n do zerowej. Gdyby nie było tutaj 2 do n, tylko minus 1 do n, tej części jednorodnej, to mielibyśmy tutaj minus 1 do n, natomiast sprawdzając krotność minus jedynki jako pierwiastka wielomianu charakterystycznego, mielibyśmy, że krotność ta wynosi 2, no bo minus 1 plus 1 do kwadratu jest równe 0 i to jest minus 1 jest pierwiastkiem podwójnym. To wtedy tutaj nie miałoby 0 na górze napisane, tylko dwójka, czyli dokładnie krotność naszej liczby, która występuje w funkcji wykładniczej, liczby jako pierwiastka wielomianu charakterystycznego. U nas nie ma tego problemu, dwójka nie jest, to jest ten prostszy przypadek pierwiastkiem wielomianu charakterystycznego, dlatego nasza krotność jest 0, czyli piszemy n do potęgi zerowej. Tą przewidzianą postać wstawiamy do naszej rekurencji, odpowiednio zmieniając indeksy, no bo jeżeli to jest nasz przewidziany xn, To w takim razie tutaj mamy xn plus 1, czyli jest indeks przesunięty. Gdy wstawimy, zobaczcie, to wygląda w ten sposób. An plus 1 kwadrat plus bn plus 1 plus c razy 2 do n plus pierwszej, to jest nasze xn plus 1, dodać 2 razy nasze xn, dodać xn minus 1. Tak, dokładnie tak samo jak jest tu. I to wszystko jest równe n kwadrat razy 2 do n. Tutaj wszędzie powtarza się potęga dwójki. Najmniejszy wykładnik, jaki tu występuje w potędze dwójki, to jest n minus 1, więc dzielimy obustronnie to równanie przez 2 do n minus 1. Jeżeli to zrobimy, a następnie pogrupujemy lewą stronę jako wielomian zmiennej n, to otrzymujemy takie wyrażenie. Po prawej stronie zostaje nam 2n kwadrat, dlatego że n kwadrat razy 2 do n przedzielone przez 2 do potęgi n minus pierwszej to jest 2n kwadrat. Mamy dwie wielomiany stopnia drugiego. Dwa wielomiany stopnia drugiego są równe dla nieskończenie wielu wartości n, jeżeli mają identyczne współczynniki. To znaczy 9a powinno być równe 2, 6a plus 9b powinno być równe współczynnikowi, który stoi przy n. Tutaj nie ma tego współczynnika, dlatego że on tu wynosi 0, więc 6a plus 9b jest 0. I wyraz wolny też wynosi 0 z prawej strony, więc 5a plus 3b plus 9c też jest 0. Otrzymujemy układ równań, który nam pozwala znaleźć a, b i c. Po rozwiązaniu tego układu otrzymujemy, że a jest równe 2 dziewiąte, b jest równe minus 4 27, a c jest równe minus 2 27. Wstawiamy do naszej przewidzianej postaci i otrzymujemy rozwiązanie szczególne równania niejednorodnego. To jest to. Co to znaczy szczególne rozwiązanie równania niejednorodnego? To znaczy, że to jest jakieś rozwiązanie równania niejednorodnego 1. Czyli nie znaleźliśmy teraz wszystkich jeszcze rozwiązań, ale znaleźliśmy chociaż jedno i to nam się za chwilę przyda. I to szczególne rozwiązanie jest tutaj. Czasem się oznacza xn z gwiazdką, czasem xns. To jest ciąg, który spełnia nasze równanie niejednorodne. Łatwo to sprawdzić, wstawiając go do równania. Można zobaczyć, jak rzeczywiście się wstawi za lewą stronę poszczególne elementy, to otrzymamy razem n kwadrat razy 2 do n.
Rozwiązanie ogólne równania niejednorodnego tego pierwszego ma postać rozwiązanie ogólne równania jednorodnego, czyli tego z zerem, plus wybrane jakieś rozwiązanie szczególne równania niejednorodnego. Czyli teraz łączymy dwie wcześniejsze części. Rozwiązanie ogólne równania jednorodnego dodajemy do naszego rozwiązania szczególnego równania niejednorodnego. I okazuje się, że wszystkie rozwiązania równania niejednorodnego mają właśnie taką postać. To wynika z liniowości tych rozwiązań. Co to znaczy dla nas? To znaczy, że to jest rozwiązanie ogólne równania niejednorodnego, czyli wszystkie możliwe rozwiązania równania, które mieliśmy w zadaniu. Czyli te wszystkie możliwe rozwiązania mają następującą postać. Pierwsza część plus druga część. I teraz stałe C1, C2 dobieramy z warunków początkowych, to znaczy przypominamy sobie, że nasze x1 miało być 0, a x2 0 też. Co to znaczy? To znaczy, jak wszędzie tu wstawimy jedynkę, to powinno wyjść 0, czyli otrzymujemy to pierwsze równanie. A drugie równanie, jak wszędzie wstawimy dwójkę za n, to otrzymujemy też 0. Te dwa równania po uproszczeniu dają nam układ równań, który łatwo jest rozwiązać przez odjęcie na przykład równania drugiego równania pierwszego. I otrzymujemy c1 równa się 56 27, c2 równa się minus 56 27. Czyli nasz ciąg z zadania ma postać jawną, to znaczy postać, która zależy tylko od n, a nie zależy od wcześniejszych wyrazów. Xn równa się minus 56 27 n minus 1 razy minus 1 do potęgi n dodać 2 dziewiąte n kwadrat minus 4 27 n, odjąć 27 razy 2 do n. Lub w postaci takiej troszkę inaczej poukładanej, kiedy mamy to rozdzielone na funkcję wykładniczą z 2 do n. Też tutaj osobno i to jest jeszcze ładnie doprowadzone ten wielomian do postaci iloczynowej, czyli 2 27 razy minus 1 razy 3n plus 1, odjąć część, która odpowiada drugiej funkcji wykładniczej, minus 1 do potęgi n, minus 56 przez 27 n minus 1 razy minus 1 do potęgi n.
Tutaj n są większe, równe od 1. W szczególności dla n równego 1 otrzymamy 0, dla n równego 2 otrzymamy 0, czyli nasze warunki początkowe. I ten ciąg spełnia pierwsze równanie z zadania, to znaczy nasze równanie niejednorodne, które jest w tej wersji tu lub w tej wersji tutaj. Dziękuję bardzo.